Już, już zaczynamy, słuchajcie, tylko tutaj ogarnę kwestie takie, wiecie, techniczne, ok? Już jestem na stanowisku. A wy też jesteście już wszyscy, tak? Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku. Dzisiaj wydanie specjalne M W S A, czyli Mocy w Słabości, poświęcone wydarzeniu Polska pod Krzyżem. Najnowszej inicjatywie, inicjatywie Pana Boga, który posłużył się ludźmi, w tym przypadku posłużył się Lechem Dokowiczem i Maćkiem Bodasińskim, którzy znani są również z takich inicjatyw duszpasterskich, ale to nie tylko duszpasterskie inicjatywy, przede wszystkim duchowe, jak Wielka Pokuta i Różaniec do Granic, które zgromadziły setki tysięcy ludzi nie tylko w Polsce, ale również i poza granicami naszej pięknej ojczyzny. Zapraszam Was serdecznie na ten odcinek i od razu proszę, abyście udostępniali ten odcinek gdziekolwiek możecie, na swoim Facebooku, na YouTubie, również przez dawanie kciuków w górę, ponieważ to powoduje, że ten film staje się bardziej rozpoznawalny dla tych robocików, które sobie tutaj po YouTubie szaleją, aby, abyśmy w jak największej liczbie stawili się czternastego września we Włocławku na wydarzeniu Polska pod Krzyżem. My pod Krzyżem. Zapraszam Was serdecznie. Miało być krótkie wprowadzenie, w miarę chyba było. Przechodzę już do konkretów. Pan Maciej Bodasiński, pan Lech Dokowicz, jak już rzekłem przed chwilą, znani są z inicjatyw takich jak Wielka Pokuta i Różaniec do Granic. Powiedziałem, że są to inicjatywy duszpasterskie, ale generalnie są to inicjatywy, które bardzo mocno dotyczą naszego życia duchowego, naszego rozwoju duchowego w aspekcie bardzo pozytywnym, znaczy bardzo, albo jest pozytywny, albo jest negatywny. W aspekcie pozytywnym. Dlaczego pozytywnym? Ponieważ prowadzą nas do świętości. Pokuta, Różaniec Święty to są te elementy, że tak powiem, duchowości, o które prosiła Maryja chociażby w Fatimie, kiedy mówiła przez anioła do dzieci w Fatimie pokuty, pokuty, pokuty. I później dzieci fatimskie poprosiła, aby codziennie odmawiały różaniec. I dokładnie o tym samym Maryja mówi w Medjugorie, ale też o modlitwie różańcowej, o życiu sakramentami świętymi, o czytaniu Pisma Świętego, czyli o tym wszystkim, o czym mówi nauka Kościoła katolickiego. Maryja mówiła w La Salette, w Lourdes, w Kibeho i teraz też mówi w Medjugorie. I czternastego września stawmy się wszyscy we Włocławku, na lotnisku we Włocławku.
Abyśmy jeszcze raz z Maryją stanęli pod krzyżem Chrystusa. Pamiętacie przecież, że w Ewangelii umiłowany uczeń Chrystusa i Maryja pozostali do końca pod krzyżem. I wtedy to Chrystus oddał Maryi swojego umiłowanego ucznia i jednocześnie Maryję powierzył swemu umiłowanemu uczniowi świętemu Janowi. Maryja będzie z nami, ponieważ wszędzie tam, gdzie jest Chrystus, tam również jest i ona, bo przez nią Chrystus przyszedł na ziemię i również teraz przez nią do nas przychodzi. czternastego września jest to uroczystość podwyższenia Krzyża Świętego. Podwyższenia Krzyża Świętego. Pamiętajmy i pamiętamy, mam nadzieję, że krzyż jest znakiem zwycięstwa nad szatanem i nad śmiercią. Chrystus umarł i dzięki temu, że umarł, trzy dni po śmierci zmartwychwstał. Gdyby Chrystus nie umarł, to również by nie zmartwychwstał. Jeżeli nie przyjmujemy do swojego życia Chrystusa ukrzyżowanego, to również stawiamy tamę temu, aby On objawił się w naszym życiu duchowym jako Chrystus zmartwychwstały, ponieważ moc w słabości się doskonali, ale żeby moc słabości się doskonaliła, musimy nasze grzechy oddać Jemu. Inicjatywa, wydarzenie Polska pod krzyżem umiejscowiona jest w kontekście tego, co się w ostatnim czasie na naszej polskiej ziemi dzieje. W kontekście profanacji, w kontekście negowania grzechu, w kontekście zamętu moralnego, w kontekście zła, które się rozlewa w postaci różnego rodzaju ideologii. Niestety, na YouTubie nie mogę wprost powiedzieć, o jakie ideologie tu chodzi, ale niedługo będziemy się przenosili na stronę w w w kropka moc słabości kropka p l. Teraz na tej stronie jest sklepik. Zapraszam do niego serdecznie i tam będziemy mowi-, mogli mówić o wszystkim wprost i tak, jak naprawdę jest. Jak jest w Piśmie Świętym według nauki Kościoła katolickiego. Ale wracamy do inicjatywy Polska pod krzyżem. Patronem wydarzenia Polska pod krzyżem jest błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, który zwykł mówić: zło dobrem zwyciężaj, ponieważ odpowiedzią, naszą odpowiedzią, chrześcijańską odpowiedzią katolika świadomego tego, że moc w słabości się doskonali, katolika świadomego, że stoi za nim Chrystus, że jest w jego sercu Chrystus, że w naszym sercu jest Chrystus, odpowiedzią na zło nie może być zło, to znaczy nie możemy dać się sprowokować, aby odpowiedzieć na zło dokładnie tym samym. Jak odpowiadać na zło? Na zło należy odpowiadać dobrem. O tym mówiła święta Tereska, która mówiła coś takiego. Jeżeli chcesz, aby zło się nie rozszerzało, zatrzymaj to zło na sobie. To jest bardzo trudne. Jeżeli ktoś ci wyrządzi krzywdę, nie odpowiadaj tym samym. I wtedy w tobie, w twoim sercu zło napotyka na tamę. Jest to po ludzku niemożliwe. Po ludzku jest to niemożliwe, dlatego konieczne jest czerpanie z sakramentów świętych. I do tego też Autorzy Polski pod Krzyżem zachęcają, abyśmy przyjechali czternastego września na lotnisko we Włocławku. W miarę możliwości już, że tak powiem, trywialnie wyspowiadani, czyli w stanie łaski uświęcającej. Oczywiście będzie tam też możliwość spowiedzi, ponieważ będzie tam msza święta, będzie różaniec. A co jeszcze będzie, to posłuchajcie, bo teraz chcę Was zapoznać z całym programem wydarzenia Polska pod Krzyżem. czternastego września, lotnisko we Włocławku, godzina dziewiąta zero zero, przyjmowanie pielgrzymów na placu. dziesiąta czterdzieści pięć, zawiązanie wspólnoty. Godzina jedenasta zero zero, różaniec, tajemnice bolesne. Tu się można przygotować do różańca bardzo fajnie, yy, chociażby na podstawie takiej książeczki Przedziwny sekret Różańca Świętego autorstwa świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Możecie sobie tę książeczkę nabyć w sklepiku moc słabości kropka p l, pisane z polskimi znakami. O godzinie jedenastej trzydzieści konferencja wprowadzająca pod tytułem Odrzucenie krzyża i walka duchowa we współczesnym świecie. Lech Dokowicz. Godzina trzynasta zero zero, przerwa na posiłek do godziny piętnastej, o piętnastej zero zero koronka do Bożego Miłosierdzia. Zobaczcie już do godziny piętnastej, ile tu jest potęgi duchowej. Godzina piętnasta piętnaście, msza święta wraz z uroczystym wniesieniem relikwii Krzyża Świętego. Tak jest, będą z nami relikwie Krzyża Świętego. Godzina siedemnasta trzydzieści, czyli po Eucharystii, konferencja pod tytułem Ksiądz Dolindo oraz Joanna Bątkiewicz-Brożek. Godzina osiemnasta trzydzieści, przerwa godzinna do godziny dziewiętnastej trzydzieści. O godzinie dziewiętnastej trzydzieści Droga Krzyżowa. O dwudziestej pierwszej zero zero apel jasnogórski na żywo z Jasnej Góry. Zobaczcie, że po Eucharystii, po Eucharystii idziemy w stronę Jasnej Góry do Maryi, która jest z nami pod krzyżem, jest pod każdym krzyżem, w każdym naszym cierpieniu, w każdej naszej samotności, w każdym naszym odrzuceniu, udręczeniu. Zawsze jest z nami Maryja. Ona pozostała wierna Chrystusowi, nawet wtedy, kiedy został ukrzyżowany i na tym krzyżu umarł. Umarł, został zabity. Ona była wierna Chrystusowi. Jeżeli jesteśmy z Maryją, to nic złego nam się stać nie może, ponieważ według tradycji Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy ukazał się swojej matce, bo przecież przez nią Bóg przyszedł na ziemię. Po apelu jasnogórskim o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście perełka, można by powiedzieć, coś fantastycznego dla duszy. Jest to raj na ziemi, a mianowicie, domyślacie się, adoracja Najświętszego Sakramentu od godziny dwudziestej pierwszej piętnaście do godziny, no zgadnijcie, do której godziny będzie adoracja Najświętszego Sakramentu.
do godziny trzeciej w nocy, a może bardziej nad ranem, bo wtedy też jest zakończenie adoracji i msza święta z niedzieli, a będzie to niedziela Matki Bożej Bolesnej. Organizatorzy proszą o to, abyśmy wzięli ze sobą krzyże, ponieważ one zostaną w czasie wydarzenia uroczyście poświęcone, abyśmy przyjechali w stanie łaski uświęcającej, abyśmy przywieźli też ze sobą cieplejsze rzeczy, coś ewentualnie na zmianę pogody, gdyby się pogorszyła i na przykład zaczęło padać, czyli coś na trudniejsze po prostu warunki pogodowe. I ewentualnie, jeżeli mamy taką możliwość, abyśmy wzięli ze sobą małe, składane krzesełka turystyczne. Mówię o wszystkim, tak jak tutaj organizatorzy to na stronie polska pod krzyżem kropka p l zamieścili, ponieważ nasze życie odbywa się w tej rzeczywistości duchowej, ale też tej rzeczywistości bardzo ludzkiej. W związku z tym musimy zadbać o swoją duszę, abyśmy przyjechali w miarę możliwości w stanie łaski uświęcającej. Jeśli nie będzie możliwość spowiedzi na miejscu, abyśmy zadbali o swoje zdrowie, o zdrowie też innych. To, co najważniejsze w wydarzeniu Polska pod krzyżem, aby przyjąć do swojego serca, do swojego serca, czyli do rzeczywistości duchowej, która przenika naszą codzienność i jednocześnie codzienność przenika naszą sferę duchową, Chrystusa ukrzyżowanego, aby oddać Mu nasze grzechy. Sługa Boży, ojciec Wenanty Katarzyniec, często mówił podczas kazań pasyjnych, że karą za grzech jest sam grzech. Jest odcięcie się od łaski uświęcającej, jest wejście w mrok, w potężną ciemność, a jak wchodzimy do ciemnego pokoju, lubię do tego obrazu często sięgać, to nie mamy żadnej pewności, na co wejdziemy, w co wpadniemy, w co się po prostu wpakujemy. Jeżeli Chrystusowi oddajemy nasze krzyże, nasze cierpienia, ale przede wszystkim nasze grzechy, to On zabiera je wszystkie do grobu, z którego z martwych wstaje. Moc naprawdę w słabości się doskonali. Zapraszam Was serdecznie w imieniu organizatorów na wydarzenie Polska pod krzyżem, czternastego września, lotnisko Włocławek, zawiązanie wspólnoty o godzinie dziewiątej zero zero. I na koniec chcę Wam przypomnieć o sklepiku Moc Słabości, gdzie możecie nabyć nie tylko książki, ale też bluzy, t-shirty, które mogą służyć jako świadectwo ewangelizacji. Nie tylko w takim znaczeniu, że ja teraz będę innym pokazywał, jaki jestem nawrócony, jestem super chrześcijaninem, bo słuchajcie, o, założyłem sobie koszulkę, jeden większy od dziewięćdziesięciu dziewięciu, nie? I teraz jestem taki, o, ogarnięty że tak powiem, stuningowany chrześcijanin, katolik, najmądrzejszy. Nie, to jest jakby, jeżeli zakładam taką koszulkę, to też ode mnie to wymaga, aby innych na przykład pochopnie nie osądzać, nie krytykować, aby także dla siebie samego mieć Boże miłosierdzie. Co to znaczy mieć dla samego siebie Boże miłosierdzie? Czy może inaczej, kiedy nie masz dla samego siebie Bożego miłosierdzia? Kiedy te grzechy, które uczyniłeś świadomie i dobrowolnie, wciąż nosisz w swojej duszy. Chłopie, kobieto, chłopcze, dziewczyno, bądź dla siebie miłosierny i weź te wszystkie grzechy, oddaj Chrystusowi w sakramencie pokuty i pojednania. On da ci, co on da ci? Swoją moc, która w słabości się doskonali. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, przypomnę, abyście udostępniali ten film, abyście zostawiali kciuki, żeby YouTube go bardziej rozpoznawał, abyście byli również uważni na to, co się będzie działo na kanale Moc w Słabości, ponieważ w każdy czwartek, poczynając od jutra o godzinie osiemnastej zero zero, wydanie specjalne M W S-a, czyli Moc Słabości, gdzie będziemy sobie wspólnie analizowali sprawy bieżące dotyczące świata, społeczeństwa, Kościoła, świętości, świętych, tego wszystkiego, o czym się wypowiadaliście w ankiecie w zakładce społeczność. Możecie tam jeszcze tematy swoje wrzucać. Czyli trzy najważniejsze rzeczy na podsumowanie. czternastego września włocławek, widzimy się wszyscy. Mówcie o tym wszystkim. Udostępniajcie ten filmik, aby jak najwięcej nas przyjechało na to wydarzenie. Druga sprawa, zostawcie kciuka i odwiedźcie stronę w w w kropka moc słabości kropka p l. I trzecia sprawa, co czwartek o godzinie osiemnastej widzimy się na naszym, bo jest to nasz kanał Moc w Słabości, na wydaniu specjalnym M W S A. A ja dziś żegnam się z Wami naszym tradycyjnym, pełnym nadziei, nadziei chrześcijańskiej, a według świętego Pawła, który w liście do Rzymian w rozdziale piątym, wersie piątym mówi: nadzieja zawieść nie może. Okrzyku, okrzyku, może to będzie też okrzyk, wezwaniu pełnym nadziei, do zobaczenia najpóźniej w niebie. A jeżeli ktoś z Was się wybiera, a rozumiem, że się większość z Was wybiera czternastego września do Włocławka, to do zobaczenia czternastego września we Włocławku na wydarzeniu Polska pod krzyżem. Błogosławiony księże Jerzy Popiełuszko, módl się za nami, abyśmy potrafili na zło odpowiadać dobrem. Cześć, hej, szczęść Boże.